Janusz Merz, dzień dobry. Obecnie na terenie województwa zachodniopomorskiego zidentyfikowano dziesięć miejsc nielegalnego magazynowania odpadów. To ponad siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt ton, z czego dziewięćdziesiąt trzy procent stanowią odpady niebezpieczne. Właśnie o odpadach będziemy rozmawiać dzisiaj podczas Stargard Mówi. Gośćmi w studio są Rafał Zając, prezydent Stargardu. Dzień dobry.
Witam pana redaktora, dzień dobry państwu.
I Paweł Filip, burmistrz Dobrzan.
Witam pana redaktora, witam państwa.
Dzień dobry. Panie prezydencie, Stargard również się, również się mierzy z problemem nielegalnych odpadów, składowisk odpadów. Jedno zostało już zlikwidowane na Grobli, tak?
Tak, przy ulicy na Grobli mieliśmy około sto czterdzieści ton odpadów nielegalnie składowanych, przewiezionych przez nie wiadomo kogo, kogo okazuje się i zeskładowanych na terenie jednej ze stargardzkich firm, na terenie wydzierżawionym przez tę firmę. Miasto rzeczywiście w którymś momencie podjęło taką decyzję, że musimy te odpady wywieźć zastępczo za tych, którzy je przywieźli, ponieważ one na tyle mocny odór i oddziaływanie generowało na, na pobliską zabudowę, że nie mieliśmy wyjścia, tylko to zrealizowaliśmy.
Panie prezydencie, kiedy odkryto to, to składowisko?
O, to już było kilka lat temu i ten proces najpierw dyskusji administracyjnej, próby znalezienia jednak tych, którzy wezmą tą odpowiedzialność, czy znajdą odpowiedzialnych, one trwały dosyć długo. Natomiast koniec końców okazało się, że niezależnie od tego, jak liczne są organy odpowiedzialne za ochronę środowiska, to samorząd został sam, a w zasadzie mieszkańcy zostali sami i my postanowiliśmy w, po tym, co się wydarzyło w Zielonej Górze, kiedy te odpady się podpaliły, kiedy było widać, jaka to jest skala oddziaływania negatywnego na, na zabudowę dookoła, postanowiliśmy, że skorzystamy z jednego z zapisów wynikających z ustawy o odpadach, który niestety tym, tym obowiązkiem koniec końców obciąża samorząd. Pewnie będzie jeszcze okazja mówić o tym, dlaczego i jak to powinno być. Natomiast myśmy wywieźli, wydaliśmy na to z budżetu miasta ponad milion złotych. Tyle zapłacili dzisiaj podatnicy. Ale niestety to na tym się sprawa nie kończy, bo polskie państwo, organy ścigania nie ustaliły osób odpowiedzialnych ostatecznie za przywiezienie tych odpadów nielegalnych.
Ale, ale, ale jak... A, panie prezydencie, ale jak to jest? Jest teren, który jest dzierżawiony komuś. To nie wiemy komu?
My wszystko wiemy, natomiast problem polega na tym, że w, po zmianie przepisów w polskim prawie nie egzekwuje się od osób, które wytwarzają odpady niebezpieczne, dokumentu poświadczającego ich utylizację.
To byłby, to byłoby rozwiązanie państwa polskiego, które e, pilnuje przemieszczania e, odpadów w różne miejsca i pilnuje tego, żeby one efektywnie zostały zgodnie z prawem zagospodarowane. Dzisiaj jest tak, że wytwórcy odpadów, prze, przede wszystkim w Polsce, odpadów poprodukcyjnych, które są odpadami niebezpiecznymi, przecież to jest branża chemiczna, e, przemysł ciężki, pro, który produkuje i oleje, i różne rozpuszczalniki, to są naprawdę niebezpieczne odpady, tego jest mnóstwo. E, e, ma je odebrać podmiot uprawniony i nikt później nie pilnuje, co się z tymi odpadami na końcu dzieje. I w efekcie lądują w różnych miejscach do tego nieprzeznaczonych. Tak się stało między innymi na ulicy Na Grobli w Stargardzie. Problem polega na tym, że odpowiedzialność na koniec biorą podatnicy danego miasta, bo tak są skonstruowane przepisy, że tę odpowiedzialność nakładają na samorząd, a nie państwo, które ten system dziurawy stworzyło. Ja apelowałem, w, w wielu gronach dyskutowaliśmy, pewnie czasu nie ma o tym, żeby to szeroko rozwijać, ale zmiany w prawie są niezbędne, bo dzisiaj jest tak, że to jest jak sito dziurawe. Odpady przemieszczają się w Polsce w różne miejsca, lądują na różnych nieruchomościach. W Stargardzie przy ulicy Na Grobli było tak, że jedna ze stargardzkich firm wydzierżawiła teren osobie fizycznej. Albo wiedziała, albo nie wiedziała, nie mi to ustalać, na jaki cel. Ta osoba fizyczna dopuściła do wwiezienia na ten teren sto czterdzieści ton odpadów niebezpiecznych. Były też tam inne, ale one przemieszczone zostały z Wielkiej Brytanii, przez Wielką Brytanię zostały zabrane, natomiast te niebezpieczne zostały. Osoba została skazana, natomiast ta osoba nie miała żadnego potencjału ekonomicznego do usunięcia tych odpadów. Mówi się kolokwialnie, że mieliśmy tak zwanego słupa.
Czy to był tak, tak zwany słup? Właśnie.
Tak, tak.
Mhm.
Który tak de facto podpisał umowę, wziął pewnie za to jakieś pieniądze i nie jest w stanie, nie ma potencjału ekonomicznego do utylizacji, bo nie jest podmiotem, który ani je wytworzył, ani nie prowadzi takiej działalności związanej z utylizacją odpadów. Po prostu znalazł miejsce i wziął na siebie tę odpowiedzialność koniec końców. Natomiast polskie państwo nie ustaliło, nie ustaliło, od kogo te odpady zostały przejęte.
Mamy informację.
I polskie państwo nie pilnuje tego, żeby ten, który je wytworzył, je ostatecznie zutylizował. To jest problem. Nie powinno być tak. Nie powinno być tak. A jest dziś w prawie jednoznacznie to napisane, że samorząd może wprawdzie decyzją obciążyć tych, którzy są odpowiedzialni za ten proces, no ale prokurator nie ustala tych ostatecznie odpowiedzialnych. Więc my wydamy decyzję, ale koniec końców, jeśli te odpady zalegają, a tak było na Nagrobli, oddziaływują, a tak było w Stargardzie, tym, który zastęp, zastępczo ma te odpady usunąć, ma do tego kompetencje, jest wyłącznie samorząd. I no to wiecie państwo, tu, był, tu było odpady za milion i był Stargard. A ja pytam, a jak odpadów jest za czterysta milionów, bo i takie miejsca są, i mały samorząd, jak ma sobie z tym poradzić, nie? I, i czy naprawdę mieszkańcy danego miasta i samorząd jest generatorem tego problemu?
Podobna sytuacja była w Policach, tam y, składowano niebezpieczne odpady. Y, Koszt wywozu, utylizacji oszacowano na dwadzieścia, ponad dwadzieścia milionów złotych, ale tutaj akurat piętnaście milionów przyszło dofinansowania z, z Funduszu Ochrony Środowiska.
Takie, o takie dofinansowanie też zabiegamy, tylko program, który został stworzony przez Narodowy Fundusz, mówi o tym, że gmina może dostać dofinansowania, do, dofinansowanie wtedy, kiedy odpady usuwa ze swojego terenu. A te odpady rzadko kiedy przywożone są na teren gminy. Najczęściej zalegają na terenach y, innych. Tak jest w obydwu stargardzkich przypadkach, przypadkach, bo przecież ten na Nagrobli nie jest jedyny. Więc jeśli mamy taki program, który mówi, możesz gmino dostać dofinansowanie, jeśli odpad jest na twoim gruncie i jeszcze tylko pod warunkiem, że wymieniasz skażony grunt, a mamy odpad nie na gruncie gminnym i w hali, no to nie ma, nie ma szans, żebyśmy spełnili przesłanki umożliwiające pozyskanie tego dofinansowania. Piszemy do ministra środowiska, do Narodowego Funduszu, pewnie pan burmistrz też o tym, o tym powie, ale tu nie ma tych, którzy chcieliby pomóc.
Tak jest.
A ja uważam, że jeśli samorząd nie jest generatorem problemu, to mieszkańcy nie powinni za to ponosić odpowiedzialności.
Może tutaj warto byłoby się zwrócić do naszych zachodniopomorskich posłów o, o, o update ustaw.
To już pewnie pan redaktor to zrobi.
Tak. <laughs> Dobrze. Panie prezydencie, jeśli chodzi o składowisko przy pierwszej brygady, cóż tam jest?
No mamy prawie to samo, można powiedzieć. Oczywiście w, w pełni będziemy wiedzieć, jak te odpady będą wywożone, bo dzisiaj do hali nikt nie wejdzie, nikt tego nie zbada do, do, do samego końca. To, co z zewnątrz zostało przebadane, to jest znowuż odpad poprodukcyjny, produkcja, branża chemiczna, branża przemysłowa, więc oleje, rozpuszczalniki i tak dalej. Odpad bezwzględnie niebezpieczny, co do którego prokurator znowuż ustalił jakieś grono odpowiedzialnych, które współpracowały z kimś, ale tego z kim i kto tak de facto jest wytwórcą tych odpadów, nie ustalono. Więc mamy podobny przypadek, skala niestety jest przerażająca, ponieważ tam jest zgromadzonych siedm-, siedmiokrotnie więcej odpadów niż przy ulicy Na Grobli, więc jak tam wydaliśmy milion, prosto licząc, pewnie tak się nie da, ale prosto licząc, to jest rząd wielkości około siedmiu milionów złotych, żeby te odpady, odpady usunąć. I tam mamy jeszcze sytuację taką, że wwiezione zostały na teren hali, która ma trzech współwłaścicieli. Ten, który przywiózł, nie ma żadnego potencjału ekonomicznego do ich usunięcia. Ten, który został ustalony. Natomiast tam jest dwóch pozostałych współwłaścicieli. To są porządne, naprawdę porządne stargardzkie firmy, które prowadzą działalność bardzo pożądaną w mieście, prowadzą swoje biznesy, rozwijając je, można powiedzieć, od podstaw i ci przedsiębiorcy tak de facto będą później w trybie egzekucji, jeśli miasto zastęp-, zastępczo wykona znowuż proces usunięcia tych odpadów, ci przedsiębiorcy będą pociągani do odpowiedzialnej, do odpowiedzialności jako współwłaściciele tego obiektu.
To znowuż tak nie powinno być, że samorząd płaci i nie powinno być tak, że samorząd rości wobec tych, którzy są Bogu ducha winni za przewiezienie tych odpadów na ten teren.
Przenosimy się gdzieś około dwadzieścia sześć kilometrów za Stargard, gmina Dobrzany. Też macie problem z niebezpiecznymi odpadami, panie burmistrzu.
Nies- tak, niestety sytuacja wygląda bardzo podobnie jak u pana prezydenta w Stargardzie. Niestety bijemy od wielu lat głową w mur. Odpady zostały przywiezione w dwa tysiące szesnastym roku. Jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i tak naprawdę nic w tym temacie się nie dzieje. Ja, kiedy zostałem burmistrzem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, za punkt honoru przyjąłem sobie, że poradzę sobie z tym problemem, bo mówię, no nie, no niemożliwe, że przez pięć lat mieszkańcy żyją na takiej bombie ekologicznej i nikt z tym nic nie potrafi zrobić. Jeździłem od instytucji do instytucji, jak tu pan prezydent powiedział, próbowałem w Ministerstwie Środowiska, w Narodowym Funduszu i dokładnie ta sama sytuacja. trzysta ton odpadów, tak naprawdę koszt wyceniany przez firmę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku trzy miliony złotych.
trzysta ton odpadów, z tego większość tych niebezpiecznych, tak?
Praktycznie wszystkie, no to jest tak od dwustu do trzystu ton, tak yy, nie można tego określić, póki się tego nie wywiezie, bo nikt tego nie zważy, bo one są w mauzerach, w beczkach. W, yy, to są yy, odpady wszelkiego typu, tam mogę tak powiedzieć w skrócie, że tam jest właśnie cała tablica Mendelejewa, to są yy, różne kanistry z laboratoriów, różne tam są opisy, nie wszystkie są w języku polskim, jak wynika z protokołu z WIOŚ-u, więc tak naprawdę to są, myślę, odpady zbierane z różnych miejsc, ale co z tego, jak wszystkie trafiły w jedno do naszej gminy i podobnie jak w Stargardzie jest to, tak, to jest miejscowość Kozy, nieopodal Dobrzan, tak naprawdę praktycznie w centrum miejscowości, bo to są hale po byłym P G R.
No właśnie, co to są za odpady? To we wsi Kozy, tak?
Oczywiście grunt nie należący do gminy, hala nie należąca do gminy. Tak naprawdę jedynie pozostaje wykonanie zastępcze, na które właśnie nie ma w Narodowym Funduszu programów. Cały czas apelujemy o zmianę tego programu, bo tak naprawdę jak właśnie podatnicy mogą ponosić koszt, dla naszej gminy koszt kosmiczny.
No dobrze, po, powiedzmy, jaki macie budżet i jaki byłby ewentualny koszt utylizacji, wywiezienia i rekultywacji terenu, prawda?
No właśnie z rekult- to one są też na hali magazynowej, więc tu właśnie no, odnośnie rekultywacji nie, nie wchodzi to w grę, choć rzeczywiście te beczki yy, już są tak skorodowane. Ja widziałem, mam zdjęcia nawet z tej hali, te kanistry są całe z takimi bąblami, więc to nie wiadomo ile to jeszcze wytrzyma, yy, ponieważ na, Od wiceprezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska miałem okazję z nim rozmawiać osobiście i powiedział: proszę uzbroić się w cierpliwość, w najbliższych latach coś będziemy myśleć na ten temat, tylko że na razie y, musimy uszczelnić system. Tylko ja się pytam, jak my możemy czekać kilka lat? Tam jest stacja ujęcia wody niedaleko, y, wody podziemne. Jeżeli to zostanie skażone, to na końcu będzie tak naprawdę gmina temu wszystkiemu winna. Właśnie to, co słyszymy w Zielonej Górze. Wszędzie jest chwilowe poruszenie WIOŚ-u różnych instytucji od razu po takich różnych akcjach, jednak wszystko później wraca do normy, że zostajemy ze wszystkim sami. Tutaj pan redaktor zapytał o budżet. No jeżeli przyjmiemy, że mamy budżet nawet ze wszystkimi inwestycjami na poziomie czterdziestu milionów złotych, to wiemy, że lwią część budżetu na pierwszy rzut oka może się wydawać, no trzy miliony z czterdziestu milionów jest do zrealizowania, ale Ale tak nie jest, nawet, nawet nie tak.
Ale to będzie kosztem jakichś tam inwestycji, prawda?
My po prostu nie zepniemy budżetu, bo to nie są, w tym budżecie jest oświata, jest opieka społeczna, jest wywóz, gospodarka odpadami, więc tak naprawdę my na takie wolne środki inwestycyjne możemy przyjąć, że mamy milion, dlatego szukamy różnych no, programów z dużym dofinansowaniem, żebyśmy mogli jakoś tworzyć takie montaże finansowe. Więc jeżeli mówimy o kwocie trzech milionów złotych, to to jest fizycznie nie do zrealizowania. W grę wchodzi jedynie jak Narodowy Fundusz mówi, najlepiej wziąć pożyczkę i to wywieźć i się później martwić. No tylko, że jak pan prezydent wspomniał, to nasi mieszkańcy będą ponosić koszty tej pożyczki i przez to nie zrealizujemy innych ważnych inwestycji środowiskowych, więc tak naprawdę wracamy do punktu wyjścia. No nie, nie po to y, szukamy tak korzystnych rozwiązań, żeby zrobić jak najwięcej w tej gminie, żeby ją rozwijać na różnych etapach, żeby teraz zamknąć się inwestycyjnie na kilka lat y, i zrobić coś za kogoś, bo y, jeżeli rzeczywiście gmina by ponosiła jakąś odpowiedzialność, byłaby winna temu, że to zostało przywiezione, ale tak naprawdę przy tym nieszczelnym systemie, y, powiedzmy, hipotetycznie, zakładamy, że y, że te odpady wyjeżdżają z K U S, z tej hali, my spłacamy kredyt wiele lat, ale nikt nam nie zagwarantuje, że za kilka dni nie, nie spotkamy się z podobnym problemem w innym miejscu. I tak naprawdę nie ma na to rozwiązania, więc ja uważam, że bez dotacji rządowych po prostu nie jesteśmy w stanie tego rozwiązać. Jeżeli to by była kwota, jakiś montaż osiemdziesiąt na dwadzieścia, kilkaset tysięcy, no to trudno, zacisnęłoby się pasa, Porzuciłoby się jakiś temat, przełożyło rok, dwa, dałoby radę to zrobić, ale nie w obecnej sytuacji. Dlatego tak mnie to boli.
Ale ta, tak, takie odpady mogą się pojawić w kolejnych miesiącach, latach na terenie waszej gminy. Jesteście w stanie zapobiec takim działaniom?
No nie jesteśmy, ja uczulam po prostu mieszkańców, że jeżeli mają jakieś sygnały, że coś się niedobrego dzieje, że widzą, że jest jakiś wzmożony ruch pojazdów, to żeby od razu zgłaszali, żeby nie było jak w przysłowiu mądry Polak po szkodzie, tylko żeby reagować od razu. Nawet jeżeli to będą y, sytuacje, że mm, niepotrzebnie może było wzywać policję czy straż, to lepiej być przezornym niż później mieć taki problem.
Wie pan, panie redaktorze, złodzieja się nie upilnuje. Te odpady często lądują w jedną noc, proszę sobie wyobrazić.
Tak.
Potrafi kilkaset ton wylądować w jakimś jednym miejscu, wcześniej wybranym, przygotowanym do tego celu. To jest nie do upilnowania, nie tylko na terenie Stargardu, nie tylko na, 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 na terenie gminy Dobrzany, tak naprawdę w żadnym miejscu w Polsce. Ale my nie, nie, to nie tego rozwiązania powinniśmy się trzymać. Znaczy nie szukajmy rozwiązań zastępczych. Ja, y, y, choćby tą drogą, bo, bo przecież nie tylko, apeluję o to, żeby polskie państwo doszczelniło ten system. Bo nie może być tak, że my jesteśmy bezbronni jako państwo wobec swoistego rodzaju mafii, która zarabia na tym ogromne pieniądze. Zobaczcie państwo, o jakich wydatkach my mówimy. Milion wydaliśmy, trzy miliony trzeba wydać w gminie pana burmistrza, siedem milionów czeka na pierwszej brygady. Jaka to jest skala w Polsce? I naprawdę podatnicy mają zrzucać się na to, że polskie państwo nie potrafi wymusić na tych, którzy produkują te odpady, żeby je utylizowali? Zniepojęte. Ja, mnie bulwersuje to, że samorząd bierze odpowiedzialność za to, że nie potrafiono tego systemu zrealizować szczelnie. Jeśli są służby, a jest ich mnóstwo w Polsce, odpowiedzialne za ochronę środowiska, to niech robią wszystko, żeby to prawo było szczelne, bo za to biorą też odpowiedzialność. A dziś te służby zajmują się tylko rozliczaniem gmin, rozliczaniem miasta, rozliczaniem gminy pa, pana burmistrza, kiedy my wykonamy swoje obowiązki.
Tak.
Ja wiem, że ten obowiązek na nas ciąży. Te, z tych obowiązków na pewno się wywiążemy. Wcześniej czy później z nich się wywiążemy, ale one nie powinny ciążyć na samorządzie. Po prostu.
No, tutaj Inspekcja Ochrony Środowiska wydała decyzję, w której czytamy, że te odpady z pierwszej brygady mają być usunięte.
No i wszystko zmierza ku temu, że Stargard pewnie wykona je w którymś momencie, wykona tą, tą robotę zastępczo. Tylko jeszcze raz powiem, wykona ze względu na słabość państwa, ze względu na słabość tego całego systemu i wykona licząc na dofinansowanie, a niezależnie nawet od uzyskanego dofinansowania, będzie prowadzić egzekucję wobec właścicieli tych obiektów. Przypomnę, tam są dwie dobrze prosperujące, niczemu niewinne stargardzkie firmy.
I zostaną obciążone tym problemem koniec końców, ponieważ egzekucja ma swoje bezlitosne ramy postępowania. Z niej nie wolno odstąpić, bo to jest nasza odpowiedzialność karna za prowadzenie tego postępowania egzekucyjnego zgodnie z, z określonymi ramami, które prawo narzuca. I no, no proszę zwrócić tę uwagę, pan burmistrz też, jak usunie te odpady zastępczo z hali, jeśli do tego by doszło, będzie musiał prowadzić postępowanie egzekucyjne wobec właściciela hali. Nie jest nim gmina.
No, który w dobrej wierze udostępnił teren pod jakąś tam działalność, oczywiście nie wiedząc,
To, jest, to są...
Tak.
jaka będzie prowadzona.
Pan, słyszałem o takich przypadkach, że y, małżeństwo rolników mające duże gospodarstwo y, y, przyjmowało odpady na swój teren, zupełnie nieświadomie, jaka to jest skala, jaki to jest problem, tylko na chwilę ktoś chciał zostawić naczepę. Tylko na chwilę chciał zostawić naczepę. I odpady z naczepą zostały y, o koszt ich utylizacji kilkaset tysięcy złotych i starsza para małżeńska rolników, która całe życie uczciwie pracowała na ziemi, ma zajmować się usuwaniem odpadów niebezpiecznych? No naprawdę coś jest nie tak.
Tak, i jeszcze tylko właśnie dodam, że u nas jest podobna sytuacja, że tak naprawdę te odpady wjechały podczas y, przejęcia hali przez komornika, tak, gdzie y, jeden, jedna osoba została zlicytowana i tak naprawdę obiekt został wydzierżawiony. Jest wyrok sądu oczywiście, tylko na tak zwanego słupa, który oczywiście jest niewypłacalny. I
I tutaj kara grozić może od tysiąca chyba do miliona złotych, prawda?
tak, ale trzeba głównie spojrzeć na to. Ja tą sprawę jeszcze raz poddałem prokuraturze pod rozwagę, bo tak naprawdę to mi się wydaje, że tam więcej osób jest zamieszane w ten proceder i że nie można tak upraszczać sprawy, że jedna osoba fizyczna, kierowca przywiózł odpady i on jest posiadaczem, tak? Więc po prostu to jest takie załatwienie sprawy po najmniejszej linii oporu, a gmina niech się dalej martwi, co, co z tym posiadaczem zrobić, który jest niewypłacalny. Teraz słyszymy o przypadkach w Polsce, teraz w gminie Kujaw, w województwie kujawsko-pomorskim, w gminie Pakość, takich odpadów przyjechało milion ton. Słyszałem ostatnio o, takiej, o takim składowisku i burmistrz złapał się za głowę, bo z prostych wyliczeń mówi, no niech to kosztuje dziesięć miliardów złotych. I tak naprawdę, no jak z tego wybrnąć? Ja na jednym spotkaniu miałem okazję porozmawiać na ten temat z wiceprezesem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. No i on sam wspomniał to, co pan prezydent mówi, że państwo na razie jest nieprzygotowane do tego tematu, że trzeba poczekać kilka lat właśnie na stworzenie jakichś instalacji utylizacyjnych, takich państwowych, żeby mieć pewność, że te odpady wyjadą tam, a nie pojadą gdzieś powiedzmy do innej hali, tak, do innej gminy. Tylko tutaj właśnie sygnalizuję, że dzisiaj my jesteśmy w takiej sytuacji, ale równie dobrze może się pojawić jutro kolejna gmina, która będzie w tej sytuacji. To jest jak z maszyny losującej, z bębna, że po prostu na nas wypadło i tak naprawdę no, mieszkańcy cały czas przychodzą, yy, mają pretensje, ja ich rozumiem, bo nikt by nie chciał mieszkać yy, w tych odpadach, yy, tylko że tak naprawdę yy, sytuacja dochodzi do tego, że ja im przedstawiłem wszystkie kroki, które podjąłem w tej sprawie. Zrobiliśmy takie spotkanie i oni dopiero przyjrzeli na oczy, bo tak naprawdę to myśleli, no, że gminie po prostu nie chce się tego wywieźć, że to jest jakieś takie zaniechanie. I dopiero jak zobaczyli, ile my działań podjęliśmy, ile z każdej strony próbujemy, to dopiero teraz podchodzą do tego, że rzeczywiście coś w tym wszystkim jest nie tak i nie do końca gmina tutaj zawiniła.
Mamy ostatnią minutkę programu. Panie prezydencie, czy mamy jeszcze jakieś zlokalizowane miejsca z niebezpiecznymi odpadami w Stargardzie?
Nie, te dwa znamy. Niestety odpukać w niemalowane. Oby nie. Niestety mogą te odpady przemieszczać się z różnych miejsc, nie tylko na teren Stargardu. My mamy bezwzględnie problem, nad którym dyskutuję z, z naszą lokalną policją. Podejmujemy różne próby. Jest sporo fotopułapek poustawianych na terenie byłego lotniska. To jest teren uprzemysłowiony dzisiaj, ale przecież nie w pełni zagospodarowany. Przemieszczają nam się opony. To jest znowuż kolejny problem. Problem nie w pełni szczelnego systemu utylizacji opon oddawanych do różnego typu warsztatów, w których są opony wymieniane.
I te opony trafiają na osiedle lotnisko, w pobliżu lotniska.
Mamy w Stargardzie, tak, tak, na, na, na teren dziś, dziś przemysłowy. Skala jest duża, to są znowuż setki tysięcy złotych. I znowuż pytam, czy naprawdę podatnicy lokalni mają wydawać pieniądze za tych, którzy prawdopodobnie wzięli pieniądze za, za, za oddanie tych opon? Co więcej, gmina stworzyła system, w którym bez żadnego problemu każdy z nas posiadający samochód albo samochody może te od, od, opony nieodpłatnie oddać do PSZOK-u. PSZOK zlokalizowany w centrum miasta, wygodny, żaden problem. Wszystko funkcjonuje. A opony mamy najprawdopodobniej, najprawdopodobniej jeszcze nie ze Stargardu, przewiezione naprawdę w tysiącach sztuk. I zalegają na terenie lotniska i pewnie w tym przypadku będziemy zabiegać o dofinansowanie, bo to już jest teren będący własnością miasta.
I będziemy starali się zrealizować to z dofinansowaniem. Natomiast znowuż to jest problem tych samych rozwiązań wynikających z przepisów. Musi się ten system zmienić i musi rozliczać wytwarzających odpadu, odpady za ich utylizację. To nie może być tak, że ktoś się w, okaże wyłącznie świadectwem, że oddał komuś, kto wozi. Musi być ostatni dokument, który poświadcza, że ten odpad, który wytworzyłem, na końcu jest zutylizowany. Wtedy opona w warsztacie oddana nie będzie kosztować dziesięć złotych.
I tutaj stawiamy kropkę. Moimi gośćmi był pan Rafał Zając, prezydent Stargardu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
I pan Paweł Filip, burmistrz Dobrzan. Dziękuję.
Dziękuję za rozmowę.